Dzień dobry, wracamy do Bolton Challenge, czyli kariery, w której rozpoczęliśmy ostatnio drugi sezon, w którym to głównym celem jest oczywiście awans na zaplecze Premier League. Pierwsze dwie kolejki wypadły znakomicie, ponieważ jak ostatnio dobrze pamiętacie, pokonaliśmy Accrington Stanley głównie dzięki świetnej postawie naszego nowego prawego skrzydłowego Anthony'ego Pilkingtona i następnie jeszcze rozegrałem spotkanie domowe przeciwko Walsall, które wygraliśmy równie skromnie, ale wygraliśmy wynikiem 2-1. Dziś zobaczymy sobie kilka kolejnych spotkań. Zaczynamy od bardzo trudnego wyzwania, ponieważ jedziemy do paszczy Tygrysa Hull City, spadkowicza z Championship, jednego z faworytów do wygrania oczywiście trzeciej ligi angielskiej, więc łatwo nie będzie, ale postaramy się może nawet wywalczyć tutaj jakieś punkciki. Co do naszych piłkarzy, to podpisałem kilka nowych kontraktów, które już tylko czekają na ostateczną finalizację, głównie z naszymi młodymi piłkarzami, takimi jak Nathan Walley czy Eddie Brown, nasz 19-letni napastnik, dalej nasz 19-letni lewy obrońca Jordan Boone. Również porozmawiałem na ten temat z Denisem Politikiem i prawdopodobnie te kontrakty zostaną, tak jak mówię, przedłużone, więc przyszłość Boltonu ma się naprawdę bardzo dobrze. I jeszcze zanim przejdziemy do tego spotkania przeciwko Hull, chciałbym Wam pokazać naszą młodzieżówkę, naszą drużynę U23, a szczególnie drużynę U18, ponieważ tutaj znajduje się naprawdę kilka perełek, między innymi ta Neil Spencer, 17-letni angielski, <laughs> przepraszam, Newgen o znakomitych, niesamowitych jak na ten wiek atrybutach, czy to technicznych, fizycznych, aż po psychiczne, kluczowych dla pozycji numer 9, więc naprawdę bardzo, bardzo jasno klaruje się przyszłość Boltonu, jeżeli tacy Newgeni w naszym klubie będą się pojawiać. Do tego oczywiście przypominam, że ciągle mamy ofensywnego pomocnika Daniela Maya, więc w przyszłości na pewno ci piłkarze będą powoli wprowadzani do pierwszego zespołu. Być może nawet w tym sezonie, kiedy tak mi się marzy, żeby mieć wywalczony już awans i wtedy sięgać po raz kolejny, tak jak miało to miejsce w poprzednim sezonie, po graczy młodych. Bukmacherzy nie opiniują naszej drużyny jako drużynę straconą. 2,75 to jest naprawdę dobry kursik na stadionie Hull City. Tak wygląda nasz skład. Na napadzie Millar, za jego plecami Ronan Dercy, który wskoczył na pozycję dziesiątki numer 1, że tak to nazwę. Na skrzydłach oczywiście nowi zawodnicy, czyli Ben Woodburn oraz Anthony Pilkington. Za ich plecami Herbie Kane i Rea, do tego Forsyth, Brockbank, John, na prawej stronie Emanuel, w bramce Alnwick. Dużo nowych nazwisk, zgranie naszego zespołu nadal nie jest na najlepszym poziomie, ale to w trakcie trwania sezonu oczywiście powinno się regularnie poprawiać. O tym, na jaki poziom zaczyna wchodzić Bolton Wanderers, świadczy m.in. prawy obrońca naszych dzisiejszych rywali, czyli Pablo Zabaleta. Tymczasem Tom Eaves, drugie trafienie w tym sezonie napastnika gospodarzy. No i przegrywamy już w pierwszych minutach niestety 0-1. Spróbujemy jeszcze w tej pierwszej połowie, wykorzystując dużo lepszą mowę ciała w porównaniu do zawodników Hull City, wyrównać stan tego pojedynku. Pilkington, znakomite podanie do Liama Millera. Liam Miller, no i niestety broni Matt Ingram. Przypomnę, że teraz już gramy na patchu 20.2, który opisałem na stronie fmps.pl. Millar, który naprawił błąd zbyt częstego strzelania z niemalże zerowego kąta na bramkę oraz poprawił nieco wykańczanie akcji przez napastników, dlatego miałem nadzieję, że teraz zostanie to wykorzystane przez Millera. Pablo Zabaleta, wcześniej wspominany, teraz kasuje błyszczącego w pierwszych spotkaniach Anthony'ego Pilkingtona. Emanuel ładnie poradził sobie z lewym skrzydłowym Hull City, jest Liam Millar. Podanie z powrotem do Josha Emanuela, rozpędza się nasz prawy obrońca, jest w polu karnym, ale piłka zatrzymuje się na obrońcy, jeszcze raz Pilkington, jeszcze dojdzie do piłki, jest Kane! Marzy mi się o tym, żeby Kane, już to mówiłem, osiągnął poziom Mattiego Longstaffa w strzelaniu goli z poprzedniego sezonu. Druga połowa tego starcia i będzie rzut rożny dla drużyny gości. Anthony Pilkington, wrzutka na Brockbanka, do tego jeszcze nasz nowy środkowy obrońca Cameron John starał się piętą, trochę jak Luis Suarez w ostatnim meczu z Majorką. No może nie, to było zbyt daleko idące porównanie, ale starał się jeszcze zmieścić piłkę w siatce, niestety to się nie udało. Jest Glenn Rea, irlandzki defensywny pomocnik, oddaje piłkę do Camerona Johna, ten z powrotem do Irlandczyka. Nie mamy za bardzo z kim rozegrać piłki, jest Ronan Dercy, Herbie Kane, piękne zagranie do Anthony'ego Pilkingtona, ale ewidentnie piłka zeszła, jak to się mówi, z kapcia naszemu prawemu skrzydłowemu. Zmieniliśmy rozgrywającego, na tę pozycję wszedł Ali Crawford, młody Fitzmartin na prawe skrzydło, Pilkington zszedł na lewą stronę, Ben Woodburn na pozycję napastnika i na środek obrony jeszcze młodziutki Ian Grayson. Tymczasem, no niestety, ale wszystko wskazuje na to, że nie zdobędziemy tutaj nawet punktu na niezwykle gorącym terenie Hull City.
Chociaż statystyki wskazują na to, że byliśmy drużyną w tym spotkaniu po prostu lepszą. I dzięki temu nie załamujemy się na pewno po tej porażce. Jest to spadkowicz przecież jeszcze niedawno tak naprawdę uczestnik Premier League, więc tutaj tylko spróbujemy zmotywować naszych piłkarzy na kolejne ligowe spotkanie przeciwko Shrewsbury. 9 sierpnia pozbędziemy się jeszcze pewnego problemu, który towarzyszy nam już od ponad pół roku. Otóż Callum King Arms jest piłkarzem jednym z najbardziej niszczących atmosferę w naszej szatni, zawodnikiem, który nie jest zadowolony ze swojego menadżera, dlatego zsyłamy go na wypożyczenie do piątej ligi angielskiej. No ciągle jest to zawodnik na pewno obdarzony dużym potencjałem. Zejdziemy z tej jego pensji 60 tysięcy funtów rocznie i dzięki temu nasz budżet płacowy wróci na poziom plusowy, co na pewno na poziom dodatni, co na pewno spodoba się naszym włodarzom, ponieważ jesteśmy w tym aspekcie na dobrej drodze. No to zaczynamy, nazwijmy to kolejną akcję kontraktową. Zaczynamy od 19-letniego lewego obrońcy Jordana Buna. Głównie co do tych piłkarzy mam takie nadzieję, że to nie są oczywiście zawodnicy, którzy będą stanowili o sile Boltonu gdzieś tam w przyszłości w Premier League, rzecz jasna, ale którzy pomogą nam przynajmniej spłacić ten dług, który tam ciągle u nas w finansach występuje, a na przykład co do takiego Neila Spencera, no to mam już naprawdę bardzo poważne podejrzenie, że może on... Kurde, nawet nie wiem, czy nie powinien on zastąpić Ediego Browna. Spróbujmy sobie teraz może na odcinku tak porównać obu piłkarzy. Connor Hall i Eddie Brown. No psychicznie... Jaki Connor Hall? Dlaczego ja przeglądam Connora Halla? Neil Spencer oczywiście. Eddie Brown kontra Neil Spencer. <clears throat> Zobaczmy te poszczególne atrybuty psychicznie. Oczywiście Eddie Brown, co wynika być może ze swojego wieku, ciągle jeszcze jednak jest tu dużo lepszym piłkarzem, więc myślę, że no jednak nie, jednak jeszcze niech ten Neil Spencer po prostu troszkę się w naszym klubie poogrywa. No i ładnie, nasza rezerwowa drużyna pokonuje bardzo wysoko w pierwszej rundzie EFL Cup Tranmere. 4-0 Marcus Asarson, do tego Eddie Brown, który podpisał nowy kontrakt, również idący w ślady Jordana Buna, Ali Crawford i Liam Miller, który pojawił się w drugiej części spotkania. Tak wyglądał nasz skład, jak widać.
Zdecydowanie był to nasz drugi garnitur, który w zupełności podołał temu całemu zadaniu. My w Carabao Cup, w EFL Cup musimy osiągnąć drugą rundę. Tak też się stało, więc prezesi na pewno będą z nas bardzo dumni. Losowanie drugiej rundy EFL Cup. Losujemy od razu wszystkie zespoły. Trafiamy na Southampton. Trafiamy po raz kolejny, nie? Na zespół występujący w Premier League, więc tutaj nasze szanse określałbym jako bardzo mizerne. 26 sierpnia odbędzie się to spotkanie. Może od tego rozpoczniemy na przykład następny odcinek, co byłoby takim fajnym wstępem. Kolejni piłkarze podpisali nowe kontrakty. Mowa o Natanie Woleju, który podpisał zresztą pierwszy swój kontrakt profesjonalny, oraz o Denisie Politiku, który wrócił już w końcu z reprezentacji Rumunii i do 2023 roku związał się umową z naszym klubem. Wracamy na stadion The University of Bolton Stadium na spotkanie przeciwko Shrewsbury, przeciwko której to drużynie graliśmy kilka razy oczywiście w tamtym sezonie, zwykle z pozytywnym skutkiem. Wracamy do pierwszego naszego zespołu, który dzisiaj wyszedł przeciwko Hull. Nic tutaj najprawdopodobniej się nie zmieniło, więc zaciskamy kciuki i walczymy o kolejne 3 punkty do naszej ligowej tabeli. Zaledwie 45. sekunda tego spotkania, a my już mamy piłkę w polu karnym naszych rywali Dercy. Ależ tutaj zaskoczył jednego z obrońców Shrewsbury. Niestety Alex Palmer był na posterunku, czujnie pilnował swojego bliższego słupka i wybił tę piłkę na rzut rożny. Jest Forsyth jeszcze, ale na spalonym był Pilkington. Teraz jednak może już dojść nasz skrzydłowy do tego podania, Josh Emanuel, ale nic z tego już w tej akcji niestety nie będzie. Może z tej piłka na Re, niestety nie dochodzi nasz defensywny pomocnik, jest Liam Miller, był tam John, raz jeszcze powtórka będzie Millara, Ronan Dercy! Takim dość karatekowym strzałem pokonuje Alexa Palmera i prowadzimy na własnym stadionie 1-0. Tymczasem na innym stadionie Grimsby Town prowadzi 2-0 przeciwko Hull City, a tu Harry Brockbank z drugim trafieniem w tym sezonie nie zawodzi, tak jak robił to w drugiej połowie poprzedniego sezonu, tak i teraz zdobywa bramki po stałych fragmentach gry. Trzema bramkami przegrywa już Hull City. Coś niesamowitego. Tymczasem Cameron John i drugi z naszych stoperów wystawionych do składu w dzisiejszym spotkaniu strzela brameczkę. Znakomite spotkanie zatem naszych defensorów, znakomite spotkanie całego zespołu, ponieważ prowadzimy już 3-0 na własnym obiekcie. Dwie asysty Anthony'ego Pilkingtona, wraca do formy z poprzedniego odcinka nasz nowy skrzydłowy i asysta jeszcze Liama Millera, w związku z czym awansujemy na czwarte miejsce zaraz za plecy wspominanego już Grimsby Jeszcze do końca półtorej minuty do końca tej pierwszej połowy, czy żebyśmy jeszcze powalczyli o czwartą brameczkę w dzisiejszym spotkaniu. Zobaczymy, Ben Woodburn zszedł na skrzydło, gdzie czuje się naprawdę bardzo dobrze. Liam Millar niestety nie dociera do tego podania. No i to najprawdopodobniej będzie już koniec pierwszej części gry. Ej, stała się rzecz nieoczekiwana, ponieważ w tej ostatniej minucie pierwszej połowy padł gol, a myślałem, że to będzie taka minuta, którą FM lubi pokazywać, nawet jeżeli w niej nie dzieje się absolutnie nic. Dlatego przepraszam was, bramkę strzelił wypożyczony z Liverpoolu Ben Woodburn. Prowadzimy 4-0 zatem w 66 minucie. Pojawił się na boisku Nathan Walley i popychany Ben Woodburn w polu karnym naszych rywali, więc jest jedenastka, do tego Ian Grayson oraz ja, Jay Fitzmartin pojawili się na boisku. Czy będzie dublet Bena Woodburna? Będzie dublet i będzie La Manita, piąteczka przybita drużynie Shrewsbury. Pamiętacie, w tamtym sezonie imponowaliśmy różnicą bramkową. Mam nadzieję, że w tym sezonie będzie podobnie, ponieważ na koniec sezonu jest to naprawdę bardzo ważne, niczym jeden dodatkowy punkt do tabeli. Oj, minuta 85 i potencjalny uraz stopy naszego napastnika. No szkoda, w momencie kiedy prowadzimy 5-0, gramy w ogóle w 9, bo wcześniej, jeszcze chwilę wcześniej zdjąłem Jaya Fitzmartina z boiska, więc możemy mieć problemy w tym doliczonym czasie gry. Nathan Walley na szczęście bardzo dobrze w defensywie. Nie stracimy już tutaj najprawdopodobniej bramki. Mam nadzieję, że to nie będzie coś poważnego, ponieważ no byłoby ciężko bez naszego nominalnego napastnika, niby Ben Woodburn jeszcze może tam <coughs> zagrać. Mamy jeszcze Ediego Browna. No ale dobra, zejdźmy do szatni, pochwalmy na szybko naszych zawodników i zobaczmy, jak tam zdrówko naszej pierwszej dziewiątki. Teraz mamy w ogóle mecze z Portsmouth, z Wimbledonem, zespołami, które absolutnie nie mają formy, więc zastanowię się, czy w ogóle te mecze pokazywać, ponieważ one mogą być bardzo podobne do tego spotkania z Shrewsbury. Sami możecie napisać opinię na ten temat. 3-4 tygodnie, tak myślałem, że to będzie miesiąc przerwy. Znakomity mecz Bena Woodburna, dwie bramki w dzisiejszym meczu, w tym jedna oczywiście z karnego. No i dzięki temu w tabeli ligowej znajdujemy się już na czwartej pozycji. No i teraz mamy mecze z Portsmouth, Wimbledonem i Southampton, więc może dojedźmy sobie po prostu do tego meczu z Southampton i wrócimy sobie tylko przejrzeć wyniki ze starć przeciwko Portsmouth i AFC Wimbledon, które to w tym sezonie absolutnie formą się nie popisują. No i super, jesteśmy już po piątej kolejce angielskiej trzeciej ligi. Wygrywamy skromnie, ale po oddaniu 28 strzałów na bramkę Portsmouth 1-0, 83 minuta, kiedy to Josh Emanuel ustalił wynik tego spotkania. Sporo żółtych kartek w naszym zespole, na szczęście nie było zawieszeń. Zagraliśmy podobnym składem jak do tego przeciwko Tranmere w pucharze, czyli skład rezerwowy, 8-4 najlepsza średnia ocena Jordana Buna, tak zaprezentowała się reszta zawodników. Denis Politik niestety dzisiaj wręcz beznadziejnie, więc mamy 12 punktów na koncie, 4 zwycięstwa, 1 porażka, czyli wszystko wskazuje na to, że mamy 3 punkty straty do liderującego Rotherham. W szóstej kolejce zaś odnosimy kolejne zwycięstwo. Tym razem statystyki bardzo wyrównane przeciwko Wimbledonowi i <coughs> przepraszam, bramki Herbiego Kane'a. W końcu nasz pomocnik długodystansowy trafił do siatki i Ali Crawford 8 minut później. Skład ponownie był rezerwowy, więc niech nie zwiodą was te wyniki dość skromne, ponieważ tutaj mogę wam nawet pokazać, że jednak no to nie jest nasz wyjściowy garnitur, który zagrał w tych dwóch ostatnich spotkaniach. Koniec końców jesteśmy po 6 kolejkach na trzecim miejscu, jak to miło nie widzieć Boltonu w strefie spadkowej, tylko właśnie tutaj i tracimy już tylko jeden punkt do liderującego Grimsby Town. No to jedziemy, druga <clears throat> runda EFL Cup. Dzisiaj podejmujemy na University of Bolton Stadium zespół z Premier League, zespół oczywiście Southampton, w bramce Gunn, w obronie Bertrand, Hoedt, Gigi, do tego Cedric, w pomocy Redmond, Højbjerg, Fofana, Wanderson i na napadzie Danny Ings i Livaja. Po lewej stronie mamy skład naszej drużyny. Skład, który ponownie nie różni się od tego naszego składu pierwszego, ponieważ to jest pierwszy skład, tylko w miejsce kontuzjowanego Millara oczywiście Eddie Brown. Minuta druga i przy piłce, uwaga, Anthony Pilkington, który wrzuci ją w pole karne Angusa Gunna, ale niestety ten bardzo wysoko wyskoczył, bo to z reguły, no to znaczy z reguły, to po prostu wielki chłopiec, tak? Dlatego sięgnął tę piłkę, jest Nathan Redmond i Josh Emanuel kasuje zawodnika Premier League. Proszę bardzo, tymczasem Wesley Hoedt, bardzo dobrze go wspominam bodajże z kariery w Celcie Vigo, nie? Z Moneyball Challenge tam robił naprawdę bardzo dobrą robotę. Teraz Craig Forsyth, dobra interwencja naszego lewego obrońcy jest Cedric do Levi, ale po raz kolejny kolejny obrońca ze świetną reakcją. Najpierw Emanuel, później Forsyth i teraz na sam koniec Harry Brockbank. Bronimy się czym możemy przeciwko świętym. 22 minuta i Josh Emanuel na połowie rywali. Jest Rea. Oddał piłkę Ronanowi Darcy'emu. Darcy mają na lewej nodze. Jest Kane, poprzeczka!
Ależ to się mogło pięknie dla nas otworzyć w tym spotkaniu, gdyby tylko Herbie Kane skierował tę piłkę kilka centymetrów niżej, żeby ona niczym ostatnio piłka po strzale Leo Messiego odbiła się od poprzeczki i trafiła do bramki rywala, ale Ben Woodburn, 23 minuta i prowadzimy koniec końców, co się odwlecze, to nie uciecze. Prowadzimy przeciwko Southampton, prowadzimy z zespołem z Ekstraklasy 1-0 na własnym stadionie. Jeszcze jedna akcja, 29 minuta, ale Bertrand powstrzymuje Josha Emanuela, w związku z czym nie ma kto teraz walczyć z Ingsem. Jest Livaja, ale po raz pierwszy w dzisiejszym meczu bardzo skuteczna interwencja Bena Alnwicka. 34 minuta, jest Herbie Kane. O nie no, panie sędzio, w tył z takimi sankami Marco Livaja wylatuje z boiska, więc Southampton zostaje z jednym napastnikiem i staje się jeszcze mniej groźne niż było, co jest dla nas bardzo dobrą wiadomością. No to byłaby sensacja, gdyby nam się udało tutaj wyrzucić z EFL Cup drużyną Southampton. Na pewno i troszkę pieniędzy z tego pucharu, i troszkę prestiżu nam się przyda. Druga połowa tego starcia, absolutnie nic nie dzieje się na The University of Bolton Stadium. Cały czas prowadzimy 1-0 przeciwko świętym grającym w osłabieniu. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Trzymajcie kciuki, ponieważ za chwilę możemy napisać pierwszy rozdział takiej fajnej historii w naszej karierze. Jest Eddie Brown, wyjdzie sam na sam z golkiperem, nie do końca Gunn i to była chyba interwencja zawodnika gości, ależ to była interwencja Angusa Gunna, coś niesamowitego, jak wyciągnął się w tej sytuacji, popisując się świetnym refleksem golkiper Southampton. Rea nie oddaje strzału na bramkę, niestety nasz zawodnik, jeszcze Harry Brockbank, troszkę jesteśmy wypychani przed pole karne gości. Jay Fitzmartin, który pojawił się w miejsce Pilkingtona. Fitzmartin no powinien być troszkę świeższy jednak od Ryana Bertranda. Niestety w tej sytuacji, w tym pojedynku biegowym uległ zawodnikowi Southampton. Woodburn, wycofanie do Forsytha. Czy będzie celne dośrodkowanie? Będzie celne dośrodkowanie i będzie gol naszego młodziutkiego napastnika. 2-0 prowadzimy z Southampton i eliminujemy zespół Premier League z EFL Cup. Tu już nic nie powinno nam się przykrego w tym spotkaniu przydarzyć. Jeszcze Emanuel na Woodburna, piłka koniec końców po raz kolejny spada pod nogami Ediego Browna i to jest dublet naszego młodego piłkarza, ależ jesteśmy w gazie, ależ Bolton, to może być nasz sezon, to może być sezon, w którym naprawdę osiągniemy niesamowite rzeczy. Jeszcze Josh Emanuel, wiem, że to już w sumie po doliczonym czasie gry, ale niech wejdzie może jeszcze w takim meczu Walley, chyba nawet nie zdążył. Koniec tego spotkania, jestem w niebo wzięty.
Z wyniku i ze stylu, w jakim osiągnęliśmy ten wynik. Jesteśmy w trzeciej rundzie EFL Cup, coś niesamowitego i niestety, ale aż na 4 do 5 tygodni wylatuje z kontuzją Josh Emanuel. Kolejny odcinek rozpoczynamy w takim razie od losowania trzeciej rundy. Zobaczcie, jaką piękną serię mamy. No i od tych meczów dość ważnych, czyli Rotherham. Następnie mamy Ipswich Town, która w tym sezonie spisuje się troszkę gorzej niż w poprzednim i spotkanie na pewno nas czeka w przyszłym odcinku z liderem. I na ten odcinek wspierających już z pewnością zapraszam na kartę społeczność na stronie głównej kanału. Dziękuję Wam bardzo serdecznie dziś za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.